Pewnego wieczoru dziadek usiadł przy ognisku, a obok niego, wpatrując się w tańczące płomienie, usiadła jego wnuczka. Wnuczka zapytała: dziadku, co to znaczy być dobrym człowiekiem? Dziadek uśmiechnął się, a potem zaczął opowiadać. Wiesz, w każdym z nas toczy się walka. To jakby w moim sercu były dwa wilki, które walczą ze sobą. Jeden wilk to zło. Jest pełen gniewu, zazdrości, smutku, strachu, chciwości, arogancji, użalania się nad sobą, poczucia winy, resentymentu, poczucia niższości, kłamstw, fałszywej dumy i egoizmu. Drugi wilk to dobro, jest pełen radości, spokoju, miłości, nadziei, pokory, dobroci, życzliwości, empatii, wspaniałomyślności, prawdy, współczucia i wiary. Ta walka nigdy się nie kończy, kontynuował dziadek. Ale wilki nie walczą ze sobą bez powodu. Jeden wilk pragnie siły, kontroli i dominacji, a drugi pragnie pokoju, harmonii i zrozumienia. To, co dzieje się w naszym wnętrzu, odzwierciedla się w naszym życiu. Jeśli karmisz wilka zła, to stajesz się człowiekiem, który rani innych, niszczy relacje i sieje chaos. Z drugiej strony, jeśli karmisz wilka dobra, twoje serce wypełnia się światłem, a ty stajesz się źródłem dobra dla innych. Wnuczka słuchała z uwagą, a po chwili zapytała: Dziadku, a który wilk wygrywa? Dziadek ze spokojem w głosie odpowiedział: Ten, którego karmisz. Pamiętaj, karmienie nie oznacza walki, dodał dziadek. Nie musisz nienawidzić złego wilka. Kiedy go zauważasz, po prostu się od niego odwróć i skup się na karmieniu tego dobrego. Wilka zła można poskromić, ale nigdy nie zniknie całkowicie. Po prostu staje się on słabszy. Ale to, jak go traktujesz, również decyduje o twoim losie. Jeśli będziesz go karmić gniewem, wzmocni się. Jeśli będziesz go karmić miłością, poskromisz go. Zawsze masz wybór, na czym się skupiasz. I wiesz co? Ten wybór decyduje o twoim życiu, a nie wilki.